Cmentarzu e, przykościelnym. E, warto zwrócić uwagę, iż e, tak jeszcze wracając do samej architektury e, zabudowań klasztornych i kościoła. E, klasztor składa się z czte-, ma formę czworoboku. Trzy, trzy boki to zabudowania typowo klasztorne, jednopiętrowe, które możemy obserwować e, po stronie prawej. W stronie wschodniej zaś znajduje się kościół. Drodzy Państwo, tak jak wspomniałam, kościół, kościół pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny i świętej Elżbiety Węgierskiej. Pobudowany w stylu barokowym przez Tomasza Poncino, jednonawowy. Byśmy powiedzieli, że zabudowanie było dość, dość skromne, wyposażenie również, również barokowe. Weszliśmy przez bramę od strony, od strony północnej. Po państwa, po państwa lewej stronie za murem rozciągają się już także zabudowania klasztorne. Między innymi siostry do dnia dzisiejszego mają tam, mają gospodarstwo swoje, które prowadzą, ale o tym już za moment. Drodzy Państwo, warto zwrócić uwagę właśnie, skąd w ogóle siostry Bernardynki czerpały, czerpały, byśmy powiedzieli, pieniądze i dochody na utrzymanie całego klasztoru. Pytanie do Państwa.
Stacy.
Paseka takiej nie było, ale dokładnie. Wszelkiego rodzaju datków, bądź też, bądź też, drodzy Państwo, z wszelkiego rodzaju posagów, które wnosiły kandydatki do zakonu. Warto zwrócić uwagę właśnie, że od tysiąc siedemset, przepraszam, tysiąc sześćset siedemdziesiątego ósmego, w momencie, kiedy mamy tutaj już siostry klauzurowe, kiedy mamy siostry klauzurowe, w tym też momencie te postulantki, czyli te, które wiadomo, decydują się na wejście do klasztoru, wiadomo, wkładają jakiś posag, który przechodzi już w rzeczywistości na własność zakonu, nie jest ich prywatnym dobrem. Stąd też przede wszystkim właśnie pieniądze, pieniądze właśnie w zakonie. Warto zwrócić uwagę, że wraz właśnie z powstaniem samego zakonu siostry od Marcina Cedowskiego dostały jeszcze dwie wsie. Wsie, które w rzeczywistości właśnie klasztor utrzymywały. Tak to było wcześniej. I tak też było do wieku dziewiętnastego. Niestety pod koniec osiemnastego, dokładnie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, Łowicz wchodzi pod panowanie pruskie. Prusowie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku polecają spisać wszelkie dobra, dobra kościelne i przejmują je na własność.
Dokładnie przejmują na własność dobra arcybiskupie i zakonne, na własność króla Prus. W tym momencie w rzeczywistości Bernardynki tracą, tracą do, dochód w rzeczywistości, bo jeżeli posiadają jakiekolwiek swoje ziemie, które mogą obrabiać, z których mogą czerpać, czerpać pieniądze, w tym momencie tych ziem po prostu nie ma. Zaczynają powracać do tak zwanej tradycji kwestarskiej, czyli w ich imieniu ojciec Bernardyn objeżdża okoliczne wsie i zbiera po prostu datki dla sióstr, sióstr Bernardynek. Wspomniałam o tym, że właśnie ta sytuacja trwa w rzeczywistości do tysiąc osiemset szóstego, w momencie, ponieważ w tym momencie Prusowie odchodzą, zostaje w ogóle skasowany zakon bernardyński. W rzeczywistości Bernardynki muszą sobie radzić, radzić same. Drodzy Państwo, w czasie Księstwa Warszawskiego ta sytuacja się zbytnio nie zmienia, także w rzeczywistości one żyją z tych datków które, i z posagów, które docierają do, do klasztoru. Jednakże sytuacja zmienia się drastycznie w wieku dziewiętnastym od tysiąc osiemset trzynastego roku. Władza w Łowiczu jest wówczas już władza, władzą rosyjską. Rosjanie bardzo szybko postanawiają również skrupulatnie spisać całe, wszystkie majątki, które, cały majątek, które, które posiadają siostry Bernardynki. Łącznie z rzeczami ruchomymi, jakże i z wszelkimi dochodami. Także w pierwszej połowie w rzeczywistości ta sytuacja tego zakonu się nie zmienia. Jest cały czas otwarty nowicjat, także nowe siostry, wiadomo, do zakonu e, przychodzą. E, nawet w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku aż czternaście sióstr składa śluby wieczyste. Niestety osiemset sześćdziesiąty czwarty rok zmienia wszystko. Represje popowstaniowe. Represje, które przede wszystkim właśnie godzą w kościoły i godzą w zakony. E, między innymi ukazem z tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku majątki kościelne mają przejść na własność e, cara rosyjskiego. Co za tym idzie, po raz kolejny e, Bernardynki są pozbawione wszystkiego. Ciekawostka, że również własnego klasztoru, ponieważ w tym momencie e, Rosjanie spisują majątek, ale jednocześnie go wyceniają i chcą go po prostu sprzedać. Siostrom Bernardynkom udaje się po prostu uzyskać tylko taką jakby zgodę na to, aby nadal w budynkach klasztornych mieszkały. Jednakże mają zakaz nowicjatu, czyli nie mogą przyjmować nowych kandydatek, więc tym samym cały zakon Bernardynek jest skazany na wymarcie. W rzeczywistości um, uruchamiają po raz kolejny wszelkiego rodzaju kwesty. Dodatkowo, skoro zabrano, zabrano im dochody, a zostawiono tylko i wyłącznie rzeczy osobiste, postanowiły zagospodarować teren, który znajdował się tuż obok. Tuż obok, drodzy Państwo, dawne glinki, osoby z Łowicza zapewne kojarzą, że to były to tereny bagniste. Jednak to nie było straszne siostrom, siostrom Bernardynkom. Postanowiły założyć ogród, ogród właśnie owocowo-warzywny i pewne ziemie wykorzystywać po prostu do uprawy roli. Stąd też zaczęły, zaczęły uzyskiwać dla siebie, dla siebie produkty żywnościowe. Także liczyły na to, co po prostu da, da im okoliczna ludność, ponieważ jak się później okaże, ludność Łowicza bardzo była związana z siostrami Bernardynkami. Drodzy Państwo, dodatkowo rząd jednak postanowił w pewien sposób finansować Bernardynki. W ciągu roku każda Bernardynka otrzymywała czterdzieści rubli. W tym dodatkowo na utrzymanie kościoła można było uzyskać około trzystu rubli. Oczywiście rząd zgodził się na to, że mogą być też dodatkowe dofinansowania. Jednakże wiadomo, jeżeli dofinansowania coś się liczy, wiadomo, coś za coś. Te dodatkowe dofinansowania musiało być bardzo skrupulatnie obarczone i przedstawione na te dofinansowania rachunki, kwity. Inaczej taka suma po prostu nie była siostrom, siostrom wydana. Drodzy Państwo, ostatnie trzy Bernardynki w wieku dziewiętnastym, dokładnie w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym, zostają wywiezione do, do Wielunia. W tym momencie następuje kasata zakonu Bernardynek w Łowiczu. Jednakże trzeba zauważyć, że kościół nadal istniał. W kościele nadal był kapłan i starał się on jak tylko mógł ten kościół utrzymać. W wieku, na początku wieku dwudziestego zainteresowali się ko-, tym kościołem kolejarze. Tutaj przychodzili na nabożeństwa, tutaj dawali swoje datki, więc dzięki temu ten kościół po prostu przetrwał. Jednakże e, warto, warto zaznaczyć, że Wiadomo, władze miały, miały zupełnie inny pomysł wykorzystania budynków klasztoru. Postanowiono, że będzie tutaj zorganizowany chociażby szpital zakaźny. Pojawił się pomysł utworzenia również oddziałów szpitala e, psychiatrycznego. Ostatecznie budynki klasztorne zostały przekazane osobom, osobom świeckim. Niestety doprowadziło to do dewastacji tego budynku. Jak, do jakiej skali, drodzy Państwo? W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku w Łowiczu przebywają właśnie dwie Bernardynki wieluńskie z siostrą, siostrą Ciołkiewicz, Gertrudą Ciołkiewicz na czele. Przychodzą tutaj do kościoła, przychodzą między innymi do klasztoru, chcą zobaczyć właśnie ten stan, stan obiektów sakralnych. Są przerażone. Są przerażone stanem zdewastowania tych budynków. Dodatkowo na, na wilendarzu klasztornym widzą obraz, stary ołtarz Najświętszej Marii Panny, przepraszam, Matki Bożej, Bożej Łaskawej, którą darzą bardzo dużym, dużym takim szacunkiem i kultem. Jest on po prostu w opłakanym stanie, bardzo zniszczony, wręcz rozwalający się. Siostra Gertrudy tak to dotyka, że kiedy wraca do, do Wielunia, ma jeden, jedyny cel – odzyskać te, te, te zabudowania dla sióstr Bernardynek. Ma sprzymierzyciela. Jest nim Romuald Oczykowski, wybitny łowiczanin, his, historyk miasta Łowicza, księgarz, który również po prostu nie może patrzeć na to, co się dzieje z tymi budynkami klasztornymi, które przetrwały zawieruchę, zawieruchę w rzeczywistości potopu szwedzkiego, przetrwały, przetrwały zabory i teraz tak bardzo niszczeją. Obydwoje starają się odzyskać ten, ten, te zabudowania przez dziewięć lat. W tym czasie pojawiają się różne pomysły związane z tym miejscem. Między innymi na początku, na początku wieku dwudziestego pojawia się pomysł Stefan, przepraszam, Stanisława Siedleckiego, który wcześniej był kapłanem katolickim, przeszedł i stał się mariawitą i postanowił, że te teren, te, ten klasztor idealnie pasuje dla kościoła mariawickiego. Jednakże tutaj sprzeciwił się lud łowicki, który po prostu wygnał stąd mariawitów. Mariawici pobudowali się zaledwie cztery lata później, niedaleko, również przy ówczesnej ulicy Gliny. Później również pojawił się pomysł, żeby wprowadzić tutaj holenderski zakon sióstr Józefinek. Plany nie zostały, nie zostały sfinalizowane. Dochodzi, wiadomo, do roku tysiąc dziewięćset czternastego, wybucha wojna, tereny te są dość, dość zniszczone, również niszczeje cały czas klasztor i mimo wszystko z biegiem czasu niszczeje również kościół.
Przychodzi tysiąc dziewięćset osiemnasty. Wybawienie. Wybawienie nie tylko dla państwa polskiego, ale również dla Bernardynek. Dostają informację, że mogą przejąć na własność z powrotem właśnie zabudowania,